Pewno na to, jaka była dyspozycja w pierwszej połowie sezonu, wpływało to, jaka jest dyspozycja naszych zawodniczek, to, że generalnie mamy bardzo dużo nowych zawodniczek, gdzieś brakowało tego zgrania, pojawiły się gdzieś kontuzje, no i było mnóstwo czynników, których się nie spodziewaliśmy, więc jakby to nie jest tak, że nie ma potencjału w tej drużynie, natomiast na pewno było dużo czynników, których się nie spodziewaliśmy i nie byliśmy w stanie ich przewidzieć. Zdecydowanie zaczynamy z grubej rury, że tak powiem, bo naszym przeciwnikiem będzie Poznań. Dziewczyny grają oczywiście rewelacyjny hokej. Generalnie drużyna z Poznania moim zdaniem jest drużyną, która jest całościowo bardzo dobra. Nie ma w moim odczuciu zawodniczek, które się wyróżniają. Po prostu grają naprawdę solidny kawał hokeja, są bardzo poukładane taktycznie i też widać to, że dużo razem trenują i jakby całokształt sprawia, że to jest naprawdę bardzo dobry zespół. No, czeka nas ciężki bój, natomiast wierzę w to, że możemy urwać piękne punkty. Myślę, że jakby kluczem będzie to, żebyśmy grały drużynowo, jako że też tych przygotowań nie mamy za sobą wiele, więc myślę, że po prostu basicowy hokej i gra jako cała drużyna i myślę, że to zaprocentuje. Natomiast jak będzie, to oczywiście zobaczymy. Na pewno druga część sezonu jest dla nas ważna z perspektywy tego, że też na hali pokazałyśmy, że dalej liczymy się w rozgrywkach, dalej jesteśmy drużyną, która potrafi walczyć o najwyższe cele i myślę, że też podbudowała morale dziewczyn, także myślę, że każda z nas chce pokazać, że Łozina dalej się liczy.